Dzień dobry, dzisiaj przygotujemy deser na styl francuski. Będzie to piramida ptysiowa, a ptysie nadziejemy kremem pâtissière o smaku waniliowo-pomarańczowym. Cały nasz deser zaczniemy od przygotowywania ciasta parzonego, czyli mleko. Dodam 200 g masła, czyli całą kosteczkę. Włączę do zagotowania. Oczywiście szczypta soli. Będziemy potrzebowali bardzo stabilnej łopatki, bo ciasto będzie dość mocne, a my będziemy je musieli około minuty parzyć na ogniu. Dosypuję mąki i cały czas intensywnie mieszam. Ściągam z ognia, odstawiam do przestudzenia. Musi mieć taką temperaturę, żeby dodanie jajek nie spowodowało nam, że jajka się zetną momentalnie w cieście i że zrobimy jajecznicę w cieście parzonym. Ciasto już przestygło. Myślę, że mogę zacząć robić dalej. Teraz będę stopniowo dodawał jajka. Ma się nam bardzo ładnie napowietrzyć, mieć bardzo ładną, gładką strukturę. Ciasto niech nam się wyrabia. Ja w międzyczasie przygotuję blaszkę do odpiekania naszych ptysi. Blachę bardzo delikatnie wysmarujemy masłem i opruszymy mąką. I szprycujemy ptysie wielkości 2 cm średnicy. I pierwsza blaszka małych ptysi wędruje do piekarnika. Piekarnik mam nagrzany na 200 stopni, bez termoobiegu 210 stopni, 10 do 14 minut pieczemy. Czynność tą powtórzymy kilka razy, bo tych ptysi naprawdę potrzebujemy dość dużo. Nasze ptysie już się upiekły. O, już nawet biegają po blaszce. Odstawiam je do wystudzenia i zabieram się do robienia kremu pâtissière. Krem przygotujemy z mleka, otartej skórki i wyciśniętego soku z pomarańczy. Pamiętajmy, zawsze wyparzona, wyszorowana. Ścieramy tylko zewnętrzną część skórki. Musimy zagotować mleko, a w międzyczasie ucieramy żółtka z cukrem oraz cukrem wanilinowym.
Dodajemy mąkę, mączkę ziemniaczaną. Dodajemy sok z jednej małej pomarańczy oraz otartą skórkę. Zagotowane mleko, jak się uspokoi, powoli, stopniowo dodaję do masy. Garnek stawiam z powrotem na palniku. Wlewam wszystko z powrotem do garnka i teraz już cały czas mieszając doprowadzam do zagotowania i zagęstnienia naszego kremu w połączeniu z ciastem ptysiowym oraz karmelem, który będziemy już niedługo przygotowywać. Naprawdę będzie bardzo dobrze smakowało. Teraz już zostanie nam tylko dodanie odrobiny masła, dosłownie łyżkę. I czekamy, aż się rozpuści w kremie i odstawiamy krem do wystygnięcia. Powoli będziemy się przygotowywać do składania całej naszej piramidy, ale chwilę potrwa gotowanie karmelu, który nam będzie potrzebny do sklejenia całej piramidy. Także ja już umieściłem rondelek na delikatnym ogniu. W pewnym momencie, jak zobaczymy, że cukier zacznie gęstnieć, to będzie oznaką tego, że woda już odparowała i za chwilę zacznie się proces karmelizowania. Także w tym momencie już musimy stać, pilnować, żeby karmel się nie przypalił za bardzo i nie był gorzki. Cukier się gotuje, a ja w międzyczasie napełnię nasze ptysie kremem pâtissière. Z kawałka tektury i papieru do pieczenia zrobiłem taki stożek, który będę oklejał naszymi ptysiami. Potrzebujemy jeszcze tylko wycięty okrąg z papieru do pieczenia, na którym będę przyklejał nasze ptysie. Temperatura karmelu jest bardzo wysoka, żeby nie podciągać jej samoistnie, nawet jak ściągniemy ją z palnika, przez moment zgaszę tą najwyższą temperaturę karmelu. Za chwileczkę będziemy zanurzać w nim ptysie i przyklejać do naszej piramidy. Nie całe obtaczam w karmelu, tylko tak z różnych stron. Staramy się, żeby krem nie dostawał się bezpośrednio do karmelu, bo go nam zabrudzi. A jak będziemy przyklejać, to starajmy się tak przyklejać kremem do papieru do pieczenia. Nasza piramida już zaczyna wyglądać jak piramida. Za chwilę będziemy robić resztę dekoracji. Teraz pobawimy się troszeczkę widelcem.
robiąc ładne włosy. Nasza piramida już jest prawie gotowa. Jeszcze udekoruję ją może wachlarzami powycinanymi z jabłek. Piramida ptysiowa we Francji jest podawana na ślubach, oczywiście bardziej zdobna, strojna. My zrobimy taką skromniejszą, powiedziałbym urodzinową wersję. I ze względu na to, że mamy tam krem pomarańczowy, może jeszcze kilka akcencików z pomarańczy. Także nasza piramida jest gotowa. Nasi goście mogą przychodzić do naszej piramidy. Podajmy też szczypce, żeby pojedynczo urywać kulki w karmelu i kłaść na talerzyk. Pamiętajmy o tym, że tego typu deser nie powinien być przygotowywany dzień wcześniej. Jeżeli zdarzy się wilgotna noc, wszystko nam spłynie i możemy się troszeczkę zdziwić następnego dnia. Także ja życzę smacznego, dużo pracy, ale warto.